Dzień dobry. W tym roku, dwa tysiące dwudziestym, Miejska Biblioteka Publiczna ogłosiła po raz dwudziesty piąty powiatowy konkurs na ekslibrys okolicznościowy, tym razem pod tytułem Magiczne miejsca powiatu stalowowolskiego. Jest to konkurs organizowany wspólnie ze Starostwem Powiatowym dla uczniów klas cztery osiem szkół podstawowych. Dla tych, którzy pierwszy raz spotykają się z nazwą Ekslibrys i pierwszy raz chcą wziąć udział w konkursie, chcemy opowiedzieć troszeczkę o jego historii, o tym, co to jest w ogóle ekslibrys oraz podać przepis na namalowanie pięknego ekslibrysu, który później będzie oceniany w konkursie. Historia ekslibrysu sięga bardzo dawnych czasów. Co to jest w ogóle ekslibrys i skąd jego nazwa pochodzi? Ekslibrys znaczy po łacinie z książek, z księgozbioru, w szerszym znaczeniu z biblioteki i oznacza po prostu osobę, która małą taką karteczkę, która należy do osoby posiadającej na przykład księgozbiór, który chce oznaczyć. Karteczka ta zawiera imię i nazwisko właściciela, czasami nazwy instytucji, oczywiście pewien rysunek. Dawniej jeszcze czasami były, pojawiały się jakieś sentencje, między innymi dla tych osób, które pożyczały książki, żeby ich nie zniszczyć, bądź oddać prawowitemu właścicielowi. Pierwszy znak własnościowy powstał bardzo, bardzo dawno temu, jeszcze za czasów faraonów. Amenofis trzeci, faraon, kazał w swoim księgozbiorze, a były to papirusy, do tych papirusów doczepiać fajansową, błękitną tabliczkę, gdzie hieroglifami była, było zapisane jego imię i imię jego małżonki. Później, jak pojawiły się księgi ręcznie pisane, czasami właściciele podpisywali się, tam pojawiało się ich imię i nazwisko, ewentualnie wybijali bądź rysowali swój herb bądź gmerek. Natomiast w zasadzie taki rozwój ekslibrysów nastąpił od wieku szesnastego, już po jakimś czasie, po wynalezieniu druku Gutenberga. Wtedy to w książkach właśnie zaczęła się pojawiać ta mała y, karteczka, która była zamieszczona na odwrociu strony y, głównej okładki. Pierwszy Taki ekslibrys, który do tej pory jest zachowany w Polsce, należy do Macieja Drzewickiego z tysiąc pięćset szesnastego roku. Tenże arcybiskup gnieźnieński, późniejszy prymas Polski, miał bogaty księgozbiór i herb jego został właśnie zachowany w bibliotece w Gnieźnie. Oznacza on tutaj, ekslibrys jest jego herbem rodowym, ciołek, jak również tutaj spowitym specjalnie dookoła pięknymi arkadami. Chcę powiedzieć, że te tradycje ekslibrysu w Polsce były bardzo, bardzo bogate i możemy się pochwalić, że byliśmy trzecim z kolei krajem, który zaczął produkować piękne ekslibrysy do książek, dlatego że wpierw pojawił się ekslibrys w Niemczech, potem w Szwajcarii i właśnie kolejnym krajem, gdzie właściciele wielkich swoich księgozbiorów, oczywiście były to osoby bardzo bogate, z reguły dyplomaci, hetmani, później królowie, bo takie ekslibrysy miał i Stanisław Leszczyński, i Stanisław August Poniatowski, jak również i szlachta, możnowładztwo, duchowni chcieli, by ich książki były w jakiś sposób zaznaczone właśnie imieniem i nazwiskiem właściciela. Taki największy rozkwit ekslibrysów nastąpił po drugiej wojnie światowej, gdzie już kolejno i biblioteki, i osoby prywatne zamawiały sobie w specjalnych pracowniach ekslibrysy, chociaż dużo wcześniej tak samo była moda na to, bo między innymi pisarze tacy jak Ignacy Krasicki czy Jan Ursyn Niemcewicz mieli swoje prywatne ekslibrysy, a ilustracją i projektowaniem ekslibrysów zajmowali się także znani malarze u nas w Polsce. Próbował tutaj na niwie właśnie tworzenia ekslibrysu swoje próby miał Stanisław Wyspiański czy Józef Mehoffer. Jak już powiedziałam, po dwudziestym wieku, w dwudziestym wieku ta moda na ekslibrys była dość duża, powstawały ekslibrysy bibliotek. Tu mamy przykład ekslibrysu Biblioteki Narodowej, czyli naszej największej książnicy w Polsce. Oczywiście mnóstwo bibliotek publicznych, bibliotek wojewódzkich ma swoje ekslibrysy. Przykładem na przykład jest ekslibrys Stalowej Woli Miejskiej Biblioteki Publicznej. Tutaj są Te dwa ekslibrysy, jeden oczywiście z naszym patronem Melchiorem Wańkowiczem. Jeżeli chodzi o ekslibrys sam Melchiora Wańkowicza, to na przykład projektował go Stanisław Ostoja-Chrostowski, który swoimi ekslibrysami zasłynął za granicą, między innymi w latach trzydziestych miał wystawę w Los Angeles. Ale nie tylko biblioteki miały swoje ekslibrysy. I wydawnictwa, księgarnie. Na przykład tutaj są przepiękne ekslibrysy turystyczne, ekslibrysy P T T K. Były ekslibrysy okolicznościowe z okazji targów książki, specjalnych spotkań czy ogłoszonych jakiś rocznik. Tu jest taki z Kopernikiem ekslibrys okolicznościowy z okazji tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku obchodzonego Dnia Polskiej Książki w Kosmosie, czy ekslibrysy tak jak ten z tymi liśćmi przedstawiający pienińską jesień poetycką. Biblioteka Miejska w Stalowej Woli, jak już mówiłam, od dwudziestu pięciu lat organizuje konkurs dla dzieci i młodzieży, konkurs na ekslibrysy okolicznościowe. Tematyka konkursu co rok w zasadzie jest inna. Dzieci już tworzyły ekslibrysy biblioteki szkolnej, własnego księgozbioru, muzeum regionalnego, były ekslibrysy okolicznościowe z okazji Dni Stalowej Woli, były ekslibrysy przedstawiające piękne miejsca w naszym mieście, czy na przykład to, co widzimy za swoim oknem, czyli świat za moim oknem, bądź miejsca, które uczą mnie historii. W tym roku ekslibrys jest pod hasłem Magiczne miejsca powiatu stalowowolskiego, czyli wszystkie te miejsca, które są dla nas ważne, zabytki, pomniki, miejsca, które uczą nas historii, architektura przemysłowa, ale także te miejsca, gdzie możemy zrelaksować się, gdzie dookoła otacza nas piękna przyroda, a takich miejsc w powiecie stalowowolskim nie brakuje. Dlatego bardzo serdecznie zapraszamy do udziału w tym konkursie, który cieszy się bardzo dużą sympatią uczniów, bo przez te dwadzieścia pięć lat wzięło w nim udział prawie pięć tysięcy uczniów szkół stalowowolskich i szkół powiatu stalowowolskiego. A żeby lepiej poznać ekslibrys, zapraszamy też do obejrzenia książek dotyczących tego tematu, ewentualnie przykładowych ekslibrysów czterech ostatnich lat: dwa tysiące szesnaście ekosegregacja, dwa tysiące siedemnaście Centralny Okręg Przemysłowy, dwa tysiące osiemnaście z okazji setnej rocznicy odzyskania niepodległości temat Niepodległa, czy w ubiegłym roku, który był obchodzony rokiem Stanisława Moniuszki ekslibrysy związane z naszym wielkim kompozytorem i jego muzyką. Zapraszamy serdecznie.